W Diaverum pracuję 19 lat, a jako pielęgniarka dializacyjna 26. Pielęgniarka lub pielęgniarz, bo warto dodać, że coraz więcej mężczyzn pracuje w tym zawodzie, powinni posiadać następujące cechy. Dobroć, uczciwość, zrozumienie drugiego człowieka, umiejętność podejmowania decyzji, a przede wszystkim powinni posiadać powołanie. Moim wyuczonym pierwszym zawodem był technik elektronik. I w ciągu jednej nocy zdarzyło się, że poszłam z przyjaciółką na jej dyżur pielęgniarski na oddział chirurgii. Kompetentna, uczciwa, opiekuńcza. Imponowała mi swoją postawą, imponowała mi swoją pracą, swoją wiedzą. To tej nocy podjęłam decyzję, że idę w jej ślady. Jako pielęgniarka chciałabym zbawić cały świat, zmienić cały świat, ale dotarło do mnie, że ja zmieniam świat jednej osoby dzisiaj, jutro następnej. W Diaverum wierzymy w to, że każdy zasługuje na to, by żyć pełnią życia. Mam taką pasję, że naprawiam radia, naprawiam sprzęt elektroniczny. Pracując w stacji dializ mogę także naprawiać jakość życia pacjentów. Nazywam się Elżbieta Filipek, pracuję jako pielęgniarka zarządzająca w Diaverum Polska w Warszawie.